Cześć, z tej strony DILLTEK. W dzisiejszym odcinku przygotujemy się na kolejną legendarną bestię, czyli Raikou. Za chwilę, no dosłownie już się zaczął, więc zaraz wszystko sobie powiemy. Zapraszam na odcinek. Także jeśli chodzi o Raikou, no to <laughs> tutaj jeżeli chodzi o kontry, nie mamy za dużo do powiedzenia, ale jeśli chodzi o daty, będzie on od niedzieli, od godziny dziesiątej, czyli za chwilę, nie wiem dokładnie, o której wrzucę ten odcinek, ale e, od niedzielę od dziesiątej do czwartku do godziny dziesiątej, więc mamy niedziela, poniedziałek, wtorek, środa i czwartek rano. No takie cztery, cztery dni praktycznie, jeżeli chodzi o rajdowanie i moim zdaniem jest to najprzydatniej, najprzydatniejszy Pokémon z tych legendarnych, z tych trzech legendarnych bestii, no bo później Suicune to raczej będzie takie wolne dla <laughs> nas, można powiedzieć, no bo Suicune jest zupełnie e, no nieprzydatny, jeżeli chodzi o kontry, no ale jeżeli ktoś oczywiście lubi albo nie ma shiny, no to pewnie będzie to rajdował. Ja może tam parę sztuk sobie zrobię, <laughs> zobaczymy. E, jeśli chodzi o Raikou, setka to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa, tak, na dwudziestym levelu, bez boosta. Jeżeli chodzi o boost, ja już tutaj sobie spojrzę, z boostem będzie jedynie podczas pogody Rainy, dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt sześć C P, dwa cztery sześć sześć i jeden dziewięć siedem dwa bez boosta, tak, bo no Raikou jest Pokemonem typu elektrycznego, więc, y, tylko Rainy będzie go boostowało. Ale teraz jeśli chodzi o kontry, to tak jak mówiłem na początku, no nie mamy zbyt wiele do powiedzenia, jeżeli chodzi o kontry, bo praktycznie będą nam potrzebne tylko i wyłącznie Pokemony ziemne. Tutaj, jak możecie zobaczyć, yy, tutaj już Shadow Mamoswine'a pokazuje, teraz będzie event, będzie Shiny, fu, Shiny, będzie Swinub na R-kach, więc tutaj Shadow Mamoswine jest numerem jeden, Mudslap Bulldoze, tutaj sześćset sekund na pokonanie, tak, czyli prawie że duo bez, bez pogody. Ale zaraz wejdziemy sobie na pogodę Sunny, więc zaraz wszystko jeszcze Wam powiem. Także tutaj jeżeli chodzi o bez boosta żadnego, tak? Czyli Shadow Mamoswine, EXCADRILL, Shadow Mewtwo, Groudon. Groudony teraz powinniśmy mieć po tych wszystkich rajdach, Groudon i Kyogre. Później mamy Rhyperiora i Rhyperior, tutaj mamy Mudslap, Earthquake, tak? Więc jeżeli macie Pokemony z Community Day, Rhyperiory zrobione z Rock Wreckerem, to nie zmieniajcie oczywiście Rock Wreckera, bo to jest Legacy Move, więc byście musieli po prostu dodać mu drugi atak, żeby mieć Earthquake i wtedy zmienić Fasta ze Smackdowna na Mudslapa i wtedy będzie wszystko ok.
E, później mamy Landorusa, chociaż sprawdźmy, jak tutaj wygląda czasowo. Rock Wrecker, no jest, jest przepaść, sto czterdzieści sekund różnicy, więc musi być ten Earthquake. E, Landorus, Garchomp, Krookodile, nie wiem, czy to dobrze czytam, Shadow Flygon, Mega Gengar, Rhydon, e, no preewolucja Rhyperiora i Shadow tutaj Swampert. Niżej mamy Golurk, Mamoswine zwykły. Zobaczmy, jaka jest różnica. sto szesnaście sekund, jeżeli chodzi o Shadow i zwykłego, ale no mówię, to dopiero będziemy mieli Swinaby na R-kach. Shadow Nidoking, Regigigas, Donphan, zwykły Mewtwo. No, ale <laughs> to jeśli chodzi o Pokemony, które po prostu nie mają boosta. Jeśli chodzi o boost, tak, czyli tutaj no najlepiej, jeżeli chodzi o e, pogodę, no to pogoda Sunny. Sunny chyba ostatnio nie miałem, w ogóle nie widziałem, chociaż może wieczorami była, ale tylko praktycznie Sunny tutaj jakoś tak e, można powiedzieć coś więcej, bo mamy wtedy Pokemony ziemne z boostem i na przykład tutaj EXCADRILL potrzebujemy czternastu sztuk na pokonanie Raikou i pięćset dwadzieścia sekund, więc duo jest możliwe. Tu na przykład Garchomp, no to, to już w ogóle rezystuje e, ataki elektryczne, więc mamy tutaj potrzebne tylko jest osiem sztuk, pięćset czterdzieści jeden sekund. Ale jeśli chodzi o najlepsze tutaj kontry, tak jak widzicie, tak, Shadow Mamoswine, EXCADRILL, Landorus, Garchomp, Rhyperior, Groudon, Krookodile, Shadow Swampert, Shadow Flygon, Mamoswine zwykły i tutaj Mudslap, Bulldoze, tak? Nie jakiś tam Avalanche, Powder Snow, <laughs> jak coś, Rhydon i Golurk. Golurk tutaj pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć sekund. No i niżej już mamy Shadow Nidoking, Donphan, Golem. Wszystko oczywiście z atakami ziemnymi. Więc no powinniśmy mieć, tak, Groudony, Rhyperiory może, EXCADRILL też dosyć, dosyć fajny, jeżeli chodzi o kontrę. Mm, o i tutaj rajd przegapiłem, ktoś mnie zaprosił. Odblokowałem telefon. <laughs> Ale jeśli chodzi o moje Raikou, to tak jak widzieliście, niedawno power-upowałem mojego Shadow. Mam jeszcze sześćset osiemnaście candy, mam zmaksowane tylko trzy. Mam tutaj jeszcze jedną dziewięćdziesiątkę ósemkę, piętnaście ataku, tutaj jakiś Lucky, też chyba dziewięćdziesiąt, no czternaście, czternaście, czternaście. <laughs> Także generalnie na razie sobie nie maksuję ich, bo tutaj, no mówię, zobaczymy, co się uda e, złapać podczas tego, podczas tych czterech dni Raikou. No na pewno Raikou będę robił, więc chciałbym zgarnąć jakąś dobrą I V-kę. A jeżeli o kontry tak na e, Raikou, no to no jakby widzieliście też ostatnio, tutaj <laughs> dziesięć zmaksowanych Groudonów, Garchompy, Rhyperiory, oczywiście e, tutaj mamy Smackdown Rock Wrecker, ale też mam Mudslap i Earthquake, więc potrzebujemy tego Mudslap, Earthquake, Mamoswine, no to Tu mam ataki lodowe, zobaczymy, czy sobie to zmienię. Tu mam jakiegoś Excadrilla zmaksowanego. Nice. Czy to jeszcze nie jest zmaksowany? Jeszcze nie jest zmaksowany. Może zmaksujemy sobie później. Też chciałbym zobaczyć, czy mam setkę. Nie, nie mam setki Excadrilla. Więc może zmaksuję tego, zobaczymy. Na pewno Rhyperiory i tutaj Garchompy, tak, z movesetem Mudshot, Earthquake na pewno się przydadzą. Więc z mojej strony to by było na tyle. Życzę Wam powodzenia. Shiny Raikou fajnie wygląda i mówię, no jeżeli nie macie dużo Zekromów, to Raikou jest taką dosyć dobrą kontrą, jeżeli chodzi o, no zanim był Zekrom, no to praktycznie Raikou był najlepszy, <laughs> więc no teraz jest Zekrom, ale Raikou też jest spoko. Więc życzę jak najwięcej Shiny. Ja do N T A miałem pecha bardzo <laughs> dużego, ale może to się zmieni przy Raikou. Także jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!